Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Kebab Chefs Restaurant Simulator. Zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnego filmu. I tak w poprzednim odcinku odblokowaliśmy sobie nowy przepis i mamy też mikrofalówkę, jak widzicie. Więc musimy też teraz... Matko, 49. Jakim cudem. I poczekajcie, stanowiska. O, jest, ja bym chciał też lodówkę znaleźć. Wiecie, ja bym chciał lodóweczkę naszą, ale czy to jest możliwe? Czy to jest lodówka? Mini, aha, zamrażarka, mała zamrażarka mini, a to? A to nie jest lodówka? Właśnie, bo to nie wiem, czy to nie jest lodówka i nie chcę ryzykować. Na przykład, no to tak, no to tak, to nie, to nie. No i tak, tego nie wiem, poczekajcie. No to jest coś takiego, co nie? No. Czyli to jest coś takiego. 2000. Nie, bierzemy o tą. Bierzemy tą, tylko tak, gdzie my mamy ją postawić? Tu miejsca nie ma. O, tu mamy miejsce. O, dobra, i gotowe. Nie wiem, czy to krzywo nie postawiłem. O, i tutaj będziemy mieli na potrawy różne. Tak, bo to jest tak, więc... Co my tu mamy? Pamiętam, że w poprzednim odcinku... No dobra, mamy to wszystko. Pierś z kurczaka za bardzo... A i tak, frytki są oddzielnie, więc... Tak, od razu kładziemy tu talerz. I bierzemy kolejny talerz. Tylko że na frytki. Tylko że na frytasy. Okej. Okej. Poczekajcie, bo z tym ketchupem to zawsze. O. Dobra i brawo. No, dobra. Halo. No i znowu nie mogę tego odłożyć. Okej. Wyłączmy tą muzykę. I tak, co my tu mamy? Mamy te frytki. Okej. No i co? Ja bym... Dobra. Rozgrzej. Na pewno bym zrobił też antrykot od razu. Tak, żeby pomidor. Pokroimy. Oczywiście zrobimy full tego, żeby było. A dobra, musimy to w czarny pieprz, okej.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Poczekajcie, ułóżmy sobie. Słodka papryka będzie tu. Słodka papryka chili. No i sól. Okej. 3, 1, 2, 3. No i pięknie. I teraz... O, mamy mało już tych podpałek. Kurczę. To nie jest dobry znak. To jest bardzo zły znak. Dobrze. Dobra, zaraz się nam rozpali. Więc położymy. Rozpalaj się, rozpalaj, o. Okej. Niech się rozpala. O, dobra. I pomidorka. I zrobimy też jeszcze frytki. A to nie jest olej słonecznikowy? Co? O, okej, dobra. O nie, o nie. Przypala się. Halo, jak to? A, obróć, dobra. Jeszcze chwila. O, dobra. Pomidora wystarczy. Pomidora już pokroimy. Okej, już, już, już. Weź. To jeszcze chwilka. Okej, to bierzemy. Talerz. To oczywiście mamy. Raz. Dwa. Co tam jeszcze? A, jeszcze pietrucha. Okej. No i możemy włożyć do lodówki. I teraz musimy jeszcze jednego pomidora zrobić. Okej. To ja od razu zrobię też i ziemniaczki. O. I mamy jeszcze drugie. O. Żeby nam się zaraz to nie przypaliło. Dobra. Oczywiście zrobimy dwa. Żeby było. O nie, nie mogę. Już, o już. Już zaraz się będzie nam przypalał. Pokroimy. No dobrze. I pietruszka.
Okej. I gotowe. Frytki robią. Ej, czemu? A, bo nie włączyłem. I dlatego. Okej, no dobra, to niech się robią. No i co? Mamy tych. Jeszcze nie mamy. Dobra. Albo nie, nie, nie. Oddaj, dobra. Nie mamy. Dobra, żeby nam się to zaraz nie poprzypalało wszystko. Dobra, zaraz to musimy wyjąć. Okej. I to już, o. I teraz to po prostu do lodówki wsadzić. No. I pięknie wszystko. Jeszcze tam pierś z kurczaka, więc poczekajcie. Ustalmy menu. Oczywiście wszystko dajemy. Przypnijmy sobie pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka. Czy mamy pierś z kurczaka? Nie, nie mamy. Wyłączmy to. No to musimy iść po pierś z kurczaka. To jest tutaj. Antrykotu nam starczy, więc będzie spoko. Pierś z kurczaka. Weźmy 3. Dziękuję. Ile żeśmy wydali? Ojejciu. Za dużo, za dużo. Na pewno za dużo. No dobrze, otwórz pudełko. I oczywiście dajemy. Dobra. Więc tak, pierś z kurczaka. Użyj przyprawy. Sól i słodka papryka chili. Ok. Sól. 2, 3. I słodka papryczka chili. Raz, 2, 3. Ok, doprawione. Grillu z obu stron przejść na talerz. Grill, czerwona papryka, zielona. Ok. Bo potem już jest to, tak? Poczekajcie, czemu frytki? Co okej. Więc no musimy piec z obu stron. I tak, i czy mamy? Czy mamy, czy mamy? Mamy. To mamy.
Dobra, zaraz będzie nam się to, więc zaraz obrócimy. Dobra. O. Teraz niech się jeszcze zielona. Mamy zieloną. Okej, mamy. I ją też musimy przypiek. Dobra, bierzemy. I nie wiem, czy tego nie pokroić. Okej. No to jeszcze to. Dobra, to jeszcze chwilkę. Więc zaraz będziemy mogli wstawiać, okej. Niech się robi ta nasza papryka. Rób się. Okej. To od razu to w sumie podamy. Pierś z kurczaka. Brakujący składnik frytki! O nie! Tak, musimy... Aha, no właśnie. I dlatego jeszcze frytki są nam potrzebne. No właśnie. Więc ciężko. Poczekajcie, no i frytki, daj frytkownicy, ziemniak. Usmaż, przenieść na talerz. A, no właśnie. No właśnie, czyli o frytkach zapomnieliśmy. No dobra, no to zaraz będzie trzeba zrobić. I dlatego mamy frytki. No dobra, wiecie co? Zrobimy drugą tą pierś. O nie. Druga pierś. A nie, po co my mamy to kroić w sumie? Dobra. Sól. 3. I słodka papryka. Raz, dwa, trzy. Okej. No i teraz pieczemy. I musimy wziąć czerwoną papryczkę. Chili. I ostatnią, ale zieloną papryczkę. Dobra, robimy. Mamy tylko 4 talerze, więc mało. Dobra. Wstawiamy. Okej, niech się grzeje.
Okej. Tu też się już to pali. W ogóle chyba ta zielona się wolniej piecze, albo nie wiem, albo tak mi się zdaje. Dobra. Mamy. O. Dobra, mamy. A, w sumie to już tylko do lodówki. Okej. No i wygasł nam właśnie piec. Więc mamy tego to. No to możemy już otwierać. Pewnie. O nie. Nie, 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 zła temperatura. Open. Nie podgrzałem. No nie. No nie, no halo. Co to? O nie. O. I wstawię. No. No nie, to będzie złe. Ten kebab będzie naprawdę ohydny. Ale dobra. Bo temperatura zimna jest, więc...
Mm.
No niestety. A ta czeka na frytki. Już podaję frytki. Ma wszystko pięknie, ładnie, proszę. Oczywiście jestem, więc no potem będziemy... No w dzisiejszym odcinku chyba nie odblokujemy niestety.
Mm.
A udka z kurczaka, a zupa pomidorowa to jeszcze nie. Jeszcze nie odblokujemy udka z kurczaka. Brakuje talerzy? O nie. Już, już, już. Już, już. O nie. Dziękuję. Ej, co? Tu miałeś dwa talerze? O nie. Szybko umyjemy. Tak, musimy też mieć więcej tych talerzy. Nie wiem, no bo jest za mało tych talerzy.
Mm.
Więc szybko ich obsługujemy. O, już czego nie ma? Kebaba? Okej. Okej. To zamykamy i nagrzewamy. No dobra, o nie, znowu talerzy nie ma. Myjemy.
Mm.
Myjemy, myjemy. Już. Proszę. Proszę. O, już, już, już. O matka.
Podajemy. Dobra, szoru, szoru. Brakuje talerzy. No znowu. Ile? O matko. Już, już, już idę. Szybko myjemy. No nie, no brakuje już talerzy. Dobra, ile mamy tych? Okej, już wszystkie. Raz, dwa, trzy. Dobra, jeden został talerz. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Teraz koniec dnia będzie. No dobra, wszystko mamy. Dziękuję ślicznie. Dobra. Mamy, szoru. Dobra. Na półkach. A da się właśnie kupić więcej talerzy? Ja bym to kupił. Poczekajcie. Meble, o meble. To są blaty. To nie. Tutaj nie, to chyba to do domu. Tu jakieś kwiatki. Tu co to? Lampy. Myślicie, że nie? Nie, no musi gdzieś to być. Meble. To? Może tu? Nie no, tego to tu chyba nie ma. Tak, tego to tu nie ma. Kwiatki, o takie, o. Nie wiem. A, są jakieś o specjalne. A stanowiska może? Może stanowiska. No jest! Za $500. Kupmy. Tylko też nie mamy miejsca, kurczę. Dobra. O! Mamy. Kupione. O to mi właśnie chodziło, żeby mieć więcej też tych talerzy wszystkich. No dobra. Usuwamy. Żeby było.
Musimy to usunąć też. Ej, ale... Ej, mało, no. Musimy zrobić więcej zapasów. To tak mi się zdaje przynajmniej. Musimy zrobić więcej zapasów. Tak jakby, no po prostu musimy chyba kupić jeszcze jedną zamrażarkę, no bo to się nie wyrabiamy. No dużo jeszcze trzeba tu zrobić rzeczy. A gdzie są 4 talerze różne? A tutaj mamy. Okej. A jeszcze tutaj. Tutaj 2! No. To mamy chociaż więcej talerzy, bo to się akurat te talerze przydają. Dobra, myju, myju. O, już? A tylko w sumie 2 były, więc... Teraz to już będziemy mieli talerzy ile wlezie, stary. A, musimy jeszcze te rozpałki kupić, to... Ej, a da się tak to postawić? Poczekajcie. Sklep nie no, sklep budowlany. Sklep ja chcę. Stanowiska. I tu, nie, to było tu, tak? Czy tu da się? O nie, poczekajcie. O, gdzie to mi poleciało? Nie. Nie da się, to leci daleko, hen, hen. Ja bym kupił... O. O! Tutaj mamy kolejną fajną zamrażarkę. No i git. Tu mamy oczywiście takie rzeczy. No, wszystko nam powygasało. No, ale mamy, więc chyba na tym będziemy kończyć ten odcinek. Jakby chcecie więcej odcinków, no to zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A my zaraz sobie podsumujemy nasz dzień. No dobra. Weź z kurczaka. I w następnym odcinku będziemy... O, co to jest? O, szczęście klienta, okej. Przepisy, to nie. I w następnym odcinku będę chciał odblokować... Co bym chciał odblokować? No nie wiem, pewnie udka może z kurczaka. Pewnie. No. Więc... A, idziemy jeszcze podsumować ten dzionek. Pomiń. Okej. I ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!